I skręt w prawą stronę, lewa pięta do góry, lewa ręka na nerkę, prawa ręka na obojczyk, podobojczyk. Skręt i zmieniasz stronę. Ręce są puszczone luźno, to jest bardzo swobodny ruch. Nie unosisz specjalnie dłoni, one unoszą się takim spokojnym ruchem. Dzięki temu, że obracasz ciało. Wydech. W kolejnym etapie stoisz prosto, patrząc w przód i pozwalasz, żeby ręce obijały delikatnie Twoje ciało po bokach. Ręce są zupełnie luźne, ale Twoje ciało jest wyprostowane, zachowuje taką stabilność w centrum.